Cześć, dziś jesteśmy w Niemczech, w Bawarii, a jak w Bawarii to nie BMW, ale Skoda, nowa Skoda Superb, tak? Nowa Skoda Superb, największy samochód w klasie i w ogóle chyba największy samochód, jaki mamy na rynku. Samochód pełen inteligentnych rozwiązań, samochód z dużą ilością miejsca z tyłu. To jest po prostu najlepszy samochód, tak przynajmniej twierdzi Skoda. Obejrzyjmy ją.
W tym miejscu nastąpiła usterka techniczna, więc przygotujcie się na dużo mojego gadania i obrazki z generyczną niemiecką rodziną, która zamiast Volkswagena wybierze Skodę. W nowej Skodzie Superb widzimy nową, ostrzejszą stylistykę, w zależności od tego, jak na to spojrzymy. Moim zdaniem Skoda zaczęła coraz bardziej przypominać Seata. A może Seat Skodę? Superb nie zmienił się wiele w stosunku do poprzedniej generacji, jeśli chodzi o wymiary zewnętrzne, ale ponieważ auto zbudowane jest teraz na modułowej płycie MQB, dało to projektantom większe możliwości zmian we wnętrzu, na przykład dzięki przedłużeniu rozstawu osi. Najważniejszy w Superbie kombi jest jednak bagażnik o pojemności 660 litrów w układzie pięciomiejscowym. Po złożeniu siedzeń w drugim rzędzie jego pojemność rośnie do 1950 litrów. Do tego elektrycznie sterowana klapa bagażnika i rozwiązania Simply Clever, ułatwiające aranżację przestrzeni bagażowej. No i oczywiście dojazdowe koło zapasowe i modem. Ten ostatni nie jest elementem wyposażenia samochodu, po prostu dostarcza internet do demonstracyjnego telefonu. Złożone fotele tworzą prawie płaską przestrzeń ładunkową. Z tyłu jak zwykle mnóstwo miejsca. Tu naprawdę mogą wygodnie podróżować trzy osoby i to mimo sporego tunelu biegnącego przez środek auta. Skodę Superb można zamówić także w wersji z napędem na wszystkie koła. W tym egzemplarzu mamy trzystrefową klimatyzację, ogrzewane boczne tylne fotele, gniazda USB 12V i 230V. Można naładować dowolny gadżet. A skoro o gadżetach mowa, to jest też uniwersalny uchwyt na urządzenia mobilne. Z tylnej kanapy mogę nawet przesuwać fotel pasażera z przodu, żeby mieć więcej miejsca na nogi. A pod fotelami są mini podnóżki. Skoda naprawdę chce, żebyśmy myśleli o Superbie jak o limuzynie. Z przodu również jest wygodnie, mnóstwo miejsca. Klasyczne zegary Skody. Sterowany dotykowo system inforozrywki z Apple CarPlay. Niestety rozwiązania oparte o przesył danych działają tylko wtedy, kiedy jest dobry zasięg. Duży, chłodzony schowek w podłokietniku, ale brakuje w nim portu USB. Port USB jest na dole środkowej konsoli razem z gniazdami 12V i na jack 3,5 mm. Spory schowek po stronie pasażera, także chłodzony. W nim opcjonalny odtwarzacz płyt kompaktowych.
Być może zastanawiacie się, jakie są implikacje tego, że nowa Skoda Superb powstała na modułowej płycie MQB, a nawet jeśli się nie zastanawiacie, to i tak Wam to powiem. Przede wszystkim, co to jest płyta modułowa MQB? Jest to rozwiązanie, które umożliwia produkowanie samochodów z różnych segmentów od B do D, to jest ten największy segment D, produkowanie różnych samochodów na jednej płycie. Zmienia się rozstaw osi, zmieniają się rodzaje napędów, natomiast niezmieniony pozostaje dystans między pedałami a przednią osią. Natomiast wszystko inne może się zmienić. Na przykład w nowym Golfie jest napęd między innymi hybrydowy i zupełnie elektryczny i to wszystko mieści się w ramach płyty modułowej MQB. W tym samochodzie, w Superbie, mamy silnik w tej chwili pod maską dwulitrowy 220 koni mechanicznych z Volkswagena Golfa dla odmiany, bo to wszystko jest w ramach jednej grupy. Przedtem jeździłem wersją z silnikiem również dwulitrowym, 150-konnym, wysokoprężnym, to jest turbodoładowana benzyna. Tamten silnik bardzo poprawny, dobra moc, oszczędny, między 5,2 a 5,4 litra na 100 km podczas jazdy po drogach takich bocznych jak tu i po autostradzie, natomiast nie chciał zużywać więcej paliwa, mimo że nie zawsze przestrzegaliśmy wskazań komputera pokładowego, jeśli chodzi o zmianę biegów. Tam była skrzynia manualna. Tu skrzynia dwusprzęgłowa DSG znana z innych modeli grupy. Teraz pokażę Wam, co się dzieje, kiedy przełączę ten samochód z trybu Eco na tryb sportowy. Nasłuchujcie. <laughs> Wow. Przy okazji samochód świetnie trzyma się drogi na zakrętach i fajnie brzmi, nawet jeśli ten dźwięk jest sztucznie generowany z jakiegoś sympozera dźwięku. Są nawet manetki przy kierownicy. Dobrze, wracamy w tryb Eco, bo za chwilkę zapłacę jakiś mandat. Chciałem powiedzieć, że ta Skoda jest bardzo poprawna i bardzo nudna w tej swojej poprawności, ale z tym silnikiem, kiedy przełączy się ją w tryb sportowy, nagle budzi się do życia i nagle okazuje się, że wielkie rodzinne kombi, w które zmieścicie pół domu i możecie tym połową domu pojechać na wakacje, nagle ten samochód budzi się do życia i chce się nim jeździć. Natomiast na co dzień przez większość czasu jest to samochód tak niewiarygodnie poprawny i nudny, że zapominacie w ogóle, że go prowadzicie. Może godzinę czy dwie temu rozmawiałem z kolegą, z którym jesteśmy razem na prezentacji i mówiłem mu, że ten samochód to jest woda na młyn ludzi, którzy chcą samochodów autonomicznych. I rzeczywiście w trybie ekonomicznym tym samochodem nie chce się specjalnie jeździć, on jeździ jak każdy inny samochód. Natomiast w trybie sportowym budzi się do życia i to jest niesamowite wrażenie. Nigdy nie posądzałem Skody o coś takiego, mimo że jeździłem już kiedyś Skodą Octavią RS. Ona nie robiła takiego wrażenia jak ten Superb Kombi. Być może dlatego, że to jest kombi. A być może jest po prostu ładna pogoda za oknem i piękne drogi. Gdybyśmy mieli więcej takich dróg u nas. Układ kierowniczy. W normalnych okolicznościach ten układ kierowniczy jest poprawny, ale beznamiętny. On się trochę usztywnia przy wyższych prędkościach, szczególnie w trybie sportowym. Zawieszenie bardzo komfortowe. Niezależnie od tego, czy jedziemy po autostradzie, czy jedziemy po krętych drogach, to zawieszenie jest nastawione zdecydowanie na komfort. Nawet w tym trybie sportowym ono nie jest takie hardkorowe, ono nie jest tak sztywne, żeby było niewygodnie. Na pewno będzie Ci fajnie jechać tym samochodem z Twoją rodziną, a jeśli na przykład jesteś taksówkarzem albo wozisz tam jakichś swoich kontrahentów z tyłu, to oni też nie pogubią tam nerek ani zębów, nie zostaną obtłuczeni na wertepach. Pozycja za kierownicą jest wygodna, można się dopasować, kierownicę można regulować w pionie i w poziomie. Tu elektryczne fotele, także też mogę je regulować w dowolnym kierunku. W tej chwili nie jestem pewien, czy jest pamięć tych foteli. Jest, oczywiście, że jest. Są trzy ustawienia. Także spokojnie możecie sobie ustawić wszystko tak, jak lubicie i każdy z Was, każdy z domowników może sobie ustawić to tak, jak lubi. Bezkluczykowy zapłon i ten cały pakiet, ta cała Skoda Superb po prostu sprawia wrażenie samochodu, który jest dokładnie taki, jaki ma być i ani trochę lepszy. O, tak mógłbym najlepiej zdefiniować Skodę Superb. Rzeczywiście inżynierowie Skody i specy od marketingu bardzo dobrze są w stanie przekazać to, że ten samochód to jest paskudna klisza, dobry stosunek wartości do tego, co się dostaje, do osiągów, do wyposażenia i tak dalej. No. Ja się tu męczę, a Marcin testuje. Nie, nie śpię, nie śpię.
Ceny nowej Skody Superb Kombi zaczynają się od niecałych 85 tysięcy złotych.
Nowa Skoda Superb nie jest najbardziej ekscytującym samochodem na rynku, ale jak zapewne potwierdzi generyczna niemiecka rodzina, jest to samochód duży i przestronny. Jeśli więc potrzebujesz dużo miejsca do przewożenia dzieci, zwierząt i bagażu, a przy okazji chcesz poczuć namiastkę tego, co wydaje ci się, że dostajesz w segmencie premium, zajrzyj do salonu Skody i poproś o jazdę testową nowym Superbem. W międzyczasie zasubskrybuj też mój kanał, oceniaj, komentuj i dziel się moimi testami. Nowe odcinki w każdy piątek. Dzięki za odwiedziny i do zobaczenia następnym razem.